Cześć, nazywam się Jędrzej Kamzelewski i jestem absolwentem LMK Matura 2015. 5 lat temu. Aż już tylko 5 lat? Ciężko mi to stwierdzić, jednakże jakby nie patrzeć, w tak młodym wieku 5 lat to jest dosyć dużo, a 3 lata spędzone w liceum to też jest bardzo dużo. Sami się o tym przekonacie, w waszym przypadku 4, czego wam strasznie zazdroszczę. Możecie tam być 4 lata, a ja byłem tylko 3. Powiem wam tak, ukończyłem profil matematyczno-geograficzny i była to furtka do mojej dalszej, jakby nie patrzeć, kariery zawodowej. Czym jest LMK? Powiem wam tak, LMK to jest miejsce, gdzie liczy się współpraca. I to było najfajniejsze. Najfajniejszy właśnie był ten fakt, że my jako koleżanki i koledzy w klasie sobie bardzo pomagaliśmy. To było miejsce, gdzie nie było rywalizacji. My naprawdę chcieliśmy współpracować, a do tego genialni pedagodzy, którzy nam w tym pomagali i współpracowali razem z nami. I to było bardzo, bardzo ważne. Pedagodzy, profesorowie, których będziecie mogli spotkać w LMK, są to osoby, które pokażą wam świat z zupełnie innej perspektywy. Dodadzą wam naprawdę dużych skrzydeł i pozwolą rozwinąć swoje pasje, a może was naprowadzą, pokażą wam pewien drogowskaz, którą drogą podążać, żeby wybrać właściwą. LMK to jest miejsce, gdzie możecie być sobą. I to jest chyba bardzo ważne. W tak młodym wieku, nie ukrywajmy, ale wkraczacie w taki okres, kiedy bardzo wiele decyzji i bardzo wiele rzeczy będzie w waszym życiu się komplikowało. To jest normalne. Poznajecie nowych ludzi, macie nowe zadania, macie nowe obowiązki, pojawiają się nowe komplikacje i warto mieć takie miejsce, warto mieć przy sobie takich ludzi, którzy wam w tym pomogą. LMK jest miejscem, gdzie nikt was nie będzie wytykał palcami, gdzie możecie być sobą, możecie wyrażać własne zdanie, możecie je konsultować, możecie je dyskutować. Miejsce, gdzie nikt was za nic nie zgani, jeżeli macie inne myślenie, inny pogląd na świat. Ewentualnie możecie się przekonywać nawzajem, co jest bardzo fajne. Ja tak miałem przynajmniej na praktycznie wszystkich przedmiotach, że niczyje zdanie w żaden sposób nie było negowane. My dyskutowaliśmy, nie wytykaliśmy się palcami, my współpracowaliśmy. To było bardzo, bardzo fajne. No jak to się dalej potoczyło? 3 lata LMK, Wspaniałe 3 lata, wspaniałe. 3 lata, które dały mi bardzo dużo odwagi, ponieważ miałem możliwość wzięcia udziału w projektach zagranicznych, międzynarodowych tak naprawdę. Mogłem pojechać na wymianę do Turcji i do Belgii. I powiem Wam, że te dwa wydarzenia w moim życiu licealnym dały mi bardzo dużo odwagi, którą chyba do tej pory jeszcze gdzieś w sobie mam. One pobudziły tę odwagę. Od lat się mówi, że LMK językami słynie i to jest prawda. Jeżeli chcecie się nauczyć języków, to idźcie do LMK. Tak jak ja. Nauczyłem się mówić, po prostu mówić. Tu nie chodzi o to, że wy znacie angielski. Fajnie, mówcie. Tam was tego nauczą. Nauczą was, jak wykorzystywać język. No tak, i te wymiany też pozwoliły mi odkryć trochę inny świat. Turcja dla szesnastolatka, który leci i mieszka u tureckiej rodziny, słuchajcie, to był szok kulturowy. Ale to pozwoliło mi spojrzeć inaczej na świat i dalej otworzyło mi oczy. Tak więc też po maturze wyjechałem do pracy na Kretę jako animator czasu wolnego. Sam się zastanawiam, skąd ten dziewiętnastolatek miał tyle odwagi w sobie? No właśnie. Poszedłem na studia. Poszedłem na kierunek turystyka i rekreacja, który ukończyłem w tym roku w Szkole Głównej Gospodarstwa Wiejskiego w Warszawie. Powiem Wam, że po pierwszym roku studiów uznałem, że chciałbym pilotować wycieczki zagraniczne. I tak też się stało. I robię to do tej pory. Pilotuję wycieczki zagraniczne, a od 2 lat pracuję również jako przewodnik miejski po Warszawie. No właśnie, skąd ta odwaga? Cały czas do tego wracam, ale to było właśnie LMK. To był ten wiek, w którym jeżeli chcecie pewne rzeczy w sobie zaszczepić, to musicie to właśnie robić tam. I tak też się stało, słuchajcie. Ponieważ sam się dziwię, ale udało mi się dokonać rzeczy, no jakby powiedzieć, bym pomyślał o tym 5 lat temu, to nieprawdopodobne. Oprowadzałem wycieczki po Kambodży, po Tajlandii, po Madagaskarze, po Malediwach czy po Republice Południowej Afryki. W wieku aktualnie 24 lat udało mi się zwiedzić wszystkie kraje Europy.
LMK ma w tym swój bardzo duży wkład. To była po pierwsze odwaga, umiejętności językowe, otwartość na świat, zrozumienie tego świata i nie banie się jakiejś różnorodności, którą napotykamy na każdym kroku wyjeżdżając. To jest fajne. To jest naprawdę fajne i bardzo, bardzo ważne. A tak się potoczyło moje życie, także widzicie, 5 lat, a naprawdę bardzo wiele się wydarzyło. I kurczę, zazdroszczę Wam, że ten wybór, ta szansa jest dopiero przed Wami. Ja już wybrałem 8 lat temu i nie żałuję tej decyzji. Była to jedna z najlepszych decyzji w moim życiu. Pozwoliła mi być w tym miejscu, w którym jestem. Także naprawdę wielkie podziękowania dla nauczycieli za to, kim jestem i jaki jestem, bo to jest też dzięki nim. No i muszę przyznać na koniec, LMK to jest naprawdę świetna szkoła. Także tak jak wspomniałem, ja już wybrałem. Teraz czas na Was. Także życzę Wam powodzenia na nieprzetartych szlakach. No i mam nadzieję podjęcia słusznej decyzji.